Z tej strony SzpakuSzpakovski. Widzicie tego dziada? Widzicie tego dziada? Możemy mu zrobić krzywdę na wiele różnych sposobów. Możemy go rzucić nożem, możemy go dziabnąć, tak na przykład. Ale ja na przykład proponuję, żebyśmy dzisiaj w tym Wolfensteinie rozpoczęli od szanownego dziabnięcia nożem, tak jak w sumie widzicie, bo jest to śmieszne i mnie to zawsze każdym razem bawi. Dobra, wait. Najpierw sobie otworzę te drzwiczki, bo ja nie wiem, czy wtedy otwierałem te drzwiczki. I tutaj tak samo są drzwiczki, ja nie wiem, czy otwierałem te drzwiczki. No i nie otwierałem, a tu jest pancerz, widzicie. Same plusy i bonusy, nie pamiętam z tego w sumie. Za chwilę pewnie spotkamy kolejnego pana Niemca, który nas zdenerwuje, jest człowiekiem bez honoru, będzie nas strzelał, gdy my tu jesteśmy ludźmi, którzy nożami rzucają i w ogóle. O Jezus, o Jezus, o Jezus. I saw sound the police! <laughs> Dobra no. I saw sound the police. Powiem wam, że macie talent wchodzenia pod czyjeś pociski. To ja akumulator sobie zbierz, akumulator. Gdzie jest mój nóż? Do ryżu włóż, uszami rusz. Gdzie jest mój nóż? <laughs> Mój nóż się zgubił. Gdzie on jest? Dobra, podładuj na razie akumulatorki. Nie ukrywam, jestem zawiedziony. Zgubiłem moją ulubioną zabawkę ostatnimi czasy, a dokładnie nóż cyrkowy do rzucania. O, możemy tutaj pociągiem jechać? Na pewno nie ma nic, jest nadmiar energii. Jezus, gdzie jest mój nóż? Co za penisy. Ukradli mi nóż. Pewnie schowali po kieszeniach, a kieszeni nie mogę przeszukiwać, bo jestem człowiekiem honoru. No, usiądźmy sobie wygodnie. O. Wiecie, co mi to przypomina wszystko? Kolejki w Minecrafcie, gdy się budował takie szklane i na przykład wśród lawy i tak się pływało. Tak, grałem w Minecrafta, Minecraft jest super, najlepsza gra na świecie.
Oh shit.
Hej! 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 Widzę, że automatyczne hamowanie i chyba zaczniemy uciekać dołem. No dokładnie. Zawsze jak nie mamy gdzie uciekać, to uciekamy dołem. Notan, uciekamy do Notanu, jakiegoś tajemniczego królestwa podziemi niemieckich. Jezus, G alfa, al, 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 alfa. Dobra, spoko. Mogę podładować broń? Nie mogę. Alfa, diś, din, alfa. Alfa, diś, din, alfa. Alfa, diś, din, alfa. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Cały czas tylko diś, din, alfa. Idzie zwariować, nic dziwnego, że oni są tacy agresywni. Myślałem, że ktoś tu szedł i tak już co? A to tylko ja. Tylko jak znam życie, pewnie spotkamy za chwilę tego robota. Dobra, hop, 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 dziurę. A na pewno wydrążysz tunel.
Dobra, zabij go. Niech cierpi. Znaczy mogłem go w sumie zostawić, by cierpiał, ale... Kazaliśmy się humanitarni. Dobra, pokaż, co tu macie. Pancerz, dużo pancerza. Zostawmy sobie to na później. Tyle? A to nie jest Niemiec, nie? Nie, na pewno nie. Nadmiar energii niepotrzebnie zebrałem w sumie. To używajmy naszej ulubionej broni ostatnimi czasy, a dokładnie to. Znaczy ostatnimi czasy.
Jetzt hab ich und du, Alfred! Lass uns diesen Schweinehund erledigen!
Dobra, no. My tu byliśmy chyba, z tego co pamiętam. A my do pana nie strzelaliśmy, panie weteranie II wojny światowej? <laughs> O, czekajcie. Noże do rzucania. Dwie bronie, nóż, super. My tutaj byliśmy, tak, bo to jest to miejsce, w którym przecinaliśmy. Proszę dać mi akumulator. Podładujmy sobie wszystkie bronie, zanim pójdziemy dalej, bo obstawiam, naprawdę ta walka z robotem, wyczuwam, będzie naprawdę bardzo mocna. Już. No to chyba ruszamy, nie? Nie ma co czekać. Ciekawe, dokąd idzie ten pan naukowiec. Nie ma tu nikogo, nie ma. Nie ma naszego weterana. Prawdopodobnie go usmażyliśmy, ale mogę się tak mylić. Dobra, mnóstwo pancerzy. Mnóstwo pancerzy tutaj jest. Padł? Już tak szybko? To się nazywa dopiero nad człowiek. Super soldaten. Hej, hej, hej. <laughs> I co teraz? Harry Potter. I co teraz? W sumie mamy nóż do rzucania. Tak jakbym może pomyśleć. Dobra, podładuj, dobrze są te akumulatorki. Będziemy w nich razić prądem. Należy rąbać starych Niemców prądem.
Sieh an, sieh an. Ein Terrorist will meine Lieferungen stoppen. Was er nicht versteht, meine Lieferungen kommen erst!
Dobra, pancerz. Mogę zabrać już, bo to jest niewielka ilość. No nic, coś czuję, że będziemy musieli za chwilę przygotować sobie. Tak. Idzie. <laughs> Dobra. No chyba nie. Brakuje mi shotguna. Ja pierdzielę. Czy jest tu gdzieś jakaś możliwość ukrycia? I cyk. Podadujcie mi to. Ej, ty, patrzcie, padł jeden. Dobra, cyk. Będziemy takimi cwaniakami dla nich. Boże. Bo sam zaraz zacznę gadać po niemiecku, to zacznę się wkurzać. O, padł. W sumie dostał całkowicie z tyłu. I co teraz? Dobra, chyba tędy, nie? Hop. Uff, tędy.
Kommandozentrale London Nautica. Transporter Nummer 4. Meine Ladung wurde vernichtet. Ich wurde von einem verdammten Terroristen angegriffen und bin gerade mit dem Leben davongekommen.
Verstanden, Transporter 4. Vollständige Einsatznachbesprechung nach Ihrer Ankunft.
Verdammter Mist! Wer ist im Schiff?
Dobrze.
Transporter 4, melden Sie sich. Transporter 4.
The things I've seen in this life.
Dobrze.
Strange shit that turns your stomach, turns your hair white.
Dobrze. Dobrze. <laughs> Dobrze.
Cowboy, Roger. This is your buddy boy Klaus Kreuz in the car heading toward the London Nautica. Roger. Find your way down to the parking lot and I will pick you home. Roger.
I've seen 1,000 battles.
The London Nautica is opening fire. I think they are shooting at you.
I've seen the sunset on 5 different continents. I've seen dust rise off the surface of the moon.
Chyba nie tak to miało wyglądać. Apollo 13, znaczy Apollen chyba.
But all I want
The Apollen.
is to see you again. Daylight. Cold air.
O, co tu się dzieje?
Still alive, it seems.
Pancerz straciliśmy. Wstawaj. Co mamy? Mamy karabinek laserowy. Straciliśmy nasze super pistolety, mamy takie zwykłe. Czy ta sytuacja jest w ogóle do ubrania? Trafiło kogoś, którego nie celowałem. Dobra, ty się podładuj. O!
Run.
Czy mamy chwilę czasu, by się rozejrzeć, jak wygląda teraz Londyn? Nie. Dobra, dawaj mi amunicję. Doładujmy sobie snajperki. Znowu w Londynie. Och, jak miło być znowu wam tutaj w Londynie. Londyn was wita. Papa Smerf was kocha. Ale fajna pukawka, co? Taka z kosmosu przywieziona. U was się tak nie bije, cwaniaki. U was tak nie ma. Macie takie coś? Macie takie coś w Londynie? Macie takie coś w Anglii? Macie takie coś w Anglii? Nie macie. Dobra, wait. Cyk. Mogę iść dalej? Mogę iść dalej. Nie no, musimy to zraszować, bo będą nam przychodzili cały czas. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. No.
Klaus Kreuz, still driving handsome. Closing in on the Nautica parking lot. Roger?
Zbierzmy wszystko, co tu się da.
Cap.
Co to jest? Największe dzieło w historii świata. Uuu. Największy kaliber i to w Anglii to jak po wojnie w sumie ten.
Berlin calling. Try to hurry. The London Monitor is fully operational and...
Jak stworzyli tak popularną lodówkę EV, coś tam EV4002.
God, they're trying to get through the door! Caroline!
To w sumie też było największe dzieło świata, jeżeli chodzi o pojazd pancerny.
This way! Oh no, this is death illegal. Captain, just come back to Berlin as fast as you can! Hurry!
Nóż.
Hold on, Anya. I'm coming home.
Dobra, czyli... O, tu jest nóż, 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 gdzieś widziałem nóż. Zebrałem ten nóż? Jest. Możemy teraz znowu rzucać w nich nożem. Uszami rusz, do ryży łóż. Tylko gdzie teraz powinniśmy iść? To mnie tak zastanawia. Tędy chyba? Tutaj na dół. Aha, bo to są te zniszczenia pewnie po tej bombie. A nie, albo po uderzeniu wahadłowca. Boże, jakie smutne miasto. Jakie to miasto jest teraz smutne.
Powiecie co, bym poszedł jeszcze tylko podładować akumulator, bo tu była ładowarka właśnie. A ten karabinek jest naprawdę bardzo dobry i uważam go jeden z lepszy od zwykłego. Może nie jest taki efektowny jak cała reszta, ale trzyma naprawdę poziom. Ciekawe, gdybym spalił to drugie, to by to spadło na dół. Nie. Ej, już myślałem. Myślałem, że taka pułapka na gracza. Takie coś przygotowali. No. No. Chyba, że tędy. No. No co jest? Dobra, czekajcie z nożami. Bo z nożami się szybciej biega. CSW 3 i raci. Aha, dobra. To jest kolejna gazetka Demon. Chyba każdy posiada tego Demonda. Jezus, bym spadł. Naprawdę, patrz jaki smutny teraz ten Londyn. Zabudowane, brukowane miasto i piękna wizja. Big Ben zamiast... Jesteśmy właśnie w miejscu parlamentu. Tutaj powinien być parlament, tu jest most, który właśnie jest ten, tak. Tu jest Tower... Tutaj gdzieś powinien być Tower Bridge niedaleko. A chyba też usunęli. Tak mi się kojarzy, że parlament był niedaleko Tower Bridge. Czym byłby odcinek bez głupiego spadnięcia w dół? Czym byłby taki odcinek? Moim zdaniem byłby niczym. Ein Hearts and Vile. Przynajmniej wiem, co robić. Jezus Maria. O, to topi od razu. <laughs> Wskakuj, wskakuj. Aha, no nieźle. Ha, dobra, ci się nie dało skakiwać tak czy siak. Spoko, spoko, rozumiem.
Ich habe ihn gesehen!
Cyk.
Er kommt hier entlang!
Jak mnie widziałeś? Nic mnie nie widziałeś, typie. A jeżeli mnie widziałeś, to zaraz mnie zobaczysz. No właśnie. <laughs> Pokaż coś więcej niż tylko rączkę. No. Pokaż lepiej samego siebie. Naprawdę celował to w kogoś innego.
Er kommt, ich kann ihn ab!
Dobra, mam na ciebie pełną salwę. Cyk. To jest tak... Powiem wam, że to może dałoby się to szybciej zrobić, ale to jest takie... Nic nie byłoby tak bardzo satysfakcjonujące jak to. No, wychodź. <laughs> Nie ma bandziorów, nie ma problemu. Cyk, ta ciężka amunicja, czy gdzieś będzie shotgun, jak tak? Peace. <gasps> O Jezus. Fish and chips odrzucają. Fajny, fajny śmieszek. Jak można fish? Znaczy ja sam nie lubię ryb ogólnie, więc sam bym tego pewnie nie jadł, ale frytki? No, dwa noże. Jakiś bardzo wytrzymały to był. Fajnie, tylko zbieramy amunicję do shotguna, a shotguna w sumie ani widu, ani słychu, chyba że od tego tutaj. A, no właśnie. To teraz amunicję mamy, bo zebraliśmy tego typa. Cyk. Gdzie jest ten? A tu jest. Cyk, cyk. Tylko bądźmy jak asasyni. Albo bądźmy jak James Bondes. A, tylko jeden może być słomikiem. No to jak jeden może być słomikiem, to ten może być słomikiem. A, już nawet nie ma co ładować w sumie. A tu mogę? No właśnie ten możemy podładować, bo ten ma w sumie malutko, a jak mówię... A, dobra, w zasadzie czemu mamy niepodładowany? A on był podładowany przed słynnym skokiem w dół. Gra nam podpowiada, byśmy skakali w dół. Tak, powinniśmy tu skoczyć. Jak gra nam tak mówi, to gra nas nie może oszukiwać, prawda? Chyba. <laughs> I co teraz, Harry Potter? Tu. No właśnie. Halo? Dobra. Hacapy. Hacaki! Hasaki! Hasaki! Mamy PH i Houston, mamy pewien problem z helikopterem. Żartowałem. Nie no, nie żartowałem. Naprawdę helikopter potrafi być upierdliwy. Ale mamy tu pewną zestaw przeciwlotniczy. Dobra, ominął.
Hej, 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 przyjacielu. Amunicja jest, wszystko jest, jesteśmy gotowi chyba do dalszych bojów, tylko noże mi się zagubiły znowu. Podładuj to do końca. Ciekawe, gdyby tak strzelał ten helikopter, to czy on by wyparował w końcu. To był nóż. Ja tu jestem pewny, to był gdzieś nóż. Albo zbierz nóż po nich na przykład. O, o, o. Jakiś odzyskaliśmy. Pewnie jeden poleciał w kosmos w stronę helikoptera. Ale trudno. Cyk. <laughs> Strzelanie w taki sposób to nie tylko obowiązek, ale i przyjemność. Ej. <laughs> Chyba padli, nie? To tak wytestowali, mieliśmy teraz idealną okazję, by obejrzeć, jak działają kulki odbijaczki. Dobra, cyk, dobrze. Nie ma tutaj nic zyskać, nie mogę tu nic zyskać. Powiem wam tak, po tych wszystkich robotach, kosmicznych chłopkach i nie tylko, wy jesteście bandą jełopów, którą raczej nie powinniśmy mieć większego problemu. Chyba że przyjdą w milionowych ilościach, a ja będę się bawił ciągle tym. <laughs> Tędy? Tędy. I znowu, widzicie? I znowu banda... O, tym razem to już bardziej uzbrojone. O Jezus, tam był ciężko uzbrojony. No to może zrobię taki. I cyk, i cyk, i cyk. Kurde, nie zdążyłem zmienić na shotguna. Ech. Ech. Tylko w action. Myślałem, że go tak rozstrzelać, tak shotgunem, pyr, pyr, pyr. Ale on chyba odbijał pociski w moją stronę, tak mi się zdaje. Więc jak mówiłem, tamte popierdóły nie są aż takie groźne, ale groźniejsze mogą być te inne. W sumie to był ten, to było życie, więc mogliśmy to zebrać.
No. Od razu lepiej. Od razu człowiek jest zdrowszy i tak dalej. Pech. Była głowa? Nie ma głowy? Nie ma problemu. Dobra, armorek sobie weźmiemy, bo widzę, że się pokończył. Tutaj mam jakiś, nie wiem, komputer jak w Czarnobylu. Pewnie to wszystko spowodował reaktor, ale pamiętajcie. Powiedzcie mi, czy ten reaktor RBMK wybucha? No nie wybucha. Go, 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 go. Jaki w ogóle mamy czas? 18 minut. Okej, spoko. Może uda nam się zejść na dół. Znaczy 18 minut. Będzie 222, 23. Będę musiał połączyć te odcinki. Ale widzę, że jest safe, czyli za chwilę będzie jakaś walka z bossem. Wielkim, strasznym i mocarnym.
Shit! Shit! The London Monitor is coming! Do you roger? This is trouble.
Son of a...
Lol. <laughs> No i co teraz, Harry Potter? I co teraz? I widzę, że nie ma żadnych słabych punktów, trzeba po prostu... W imię mieszkańców Londynu, a sądzę, że ci mieszkańcy Londynu by raczej podziękowali, że chcą mi pomóc.
I'm right outside the parking lot. I see everything.
O, hej.
Roger!
Widzisz wszystko? Super. Pokonaj London Monitor. <laughs> Ale wiecie co, moi drodzy, walkę zostawimy na następny odcinek, bo tutaj trzeba będzie prawda pokombinować co i jak, więc ja jestem SzpakuSzpakovski, a to jest Wolfenstein The New Order. Trzymajcie się ciepło, cześć!